Cześć, to ja Szymon. My gramy w Tiber Box 2. Play. I wam pokażę, co tu można robić. Patrzcie, jesteśmy na takim świecie. Macie takie coś. Dynamit. 9. Damage, delay. Macie taki dynamit sobie. A jak w niego strzelicie, to co nic. Po prostu wam się spamuje taki dynamit. Możecie z nim robić co chcecie, on i tak się. Możecie nawet nagrać film. Jak rozwalić dynamit. Nic by wam to nie wyszło. Dlatego, że ten dynamit jest niezniszczalny. Nawet jakbyśmy tutaj tak sobie bazuką strzelili. I stracimy 87 życia. Mamy właśnie 87 życia. Tak. A patrzcie. Ustawiamy sobie telefon, ja sobie tak ustawiam. Macie na przykład skill. Ustawiacie, możecie na taki ustawić. A ja ustawiam zawsze na full. I patrzcie, mamy jedną taką laskę dynamitu. A teraz mamy gigantyczną laskę dynamitu. Więc to jest dziwne. Taka laska dynamitu. Co z nią można zrobić? No powiedzcie. Napiszcie mi. Albo nie wiem, co zróbcie, no. Ale można to wszystko dać pod ziemię. I rzucić to. I to można złapać w powietrzu. No duże to mamy bardzo dużo czasu. Jak sobie ustawimy gdzieś dotąd. Stój tam. Stój tam, nie spadaj. No, teraz spadaj. Jej, spada. Patrzcie. Spadło. A balon. Zobaczycie, co się stanie. Jak damy jednego balona. Wiem, że tu się jakoś dziwnie idzie. Ale my sobie to przyspieszymy. Back. Tutaj na full. Dobra. Macie normalnie takie coś. Spamujecie sobie takiego balona, a to leci z tym w górę. Więc to jest dziwne. Jeden taki mini balonik na taką dużą laskę dynamitu. No nie da się nic zrobić.
Ale patrzcie na to. Tu standard. Kurde! Pa, zginęli. Jacy? A nie, to ragdosy. To są przepiękne zombie. My mu nie możemy dać przecież takiego baloniku. Ale możemy tak zrobić, czekaj, K3. Dobra. Więc lecimy. Bierzemy takie coś. Ustawiamy tak. I łatwo można go zabić. Ich. Tam oni. Nie wiem. No bo są i oni, i on. Tak zawsze można mówić. Na przykład do takiego auta możecie dać skill. Gdzie skill? Ok. I macie takie auto. Gigantyczne. Nie ma co zrobić. Trzeba być gigantem. No. Skoczyłem na oponę, widzieliście? Patrzcie, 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 patrzcie. Jestem w oponie. A tutaj widzę tak, a tutaj widzę tak. Czyściuteńko. Więc najlepiej. To jest na telefon lub tableta.